Medytacja na dzień siódmy. Duch, którym jestem. Jesteśmy tymi, którzy mogą ocalić świat. Gdy zbierzemy się razem dla wspólnej sprawy, odnajdziemy odpowiedzi. Musimy zawsze pamiętać, że istnieje taka część nas samych, która wykracza poza ciało, poza naszą osobowość, poza choroby, poza naszą przeszłość i nasze relacje z innymi. Rdzeniem każdego z nas jest nieśmiertelny duch. Był zawsze i zawsze będzie. Jesteśmy tu, by kochać siebie i innych. Czyniąc to, znajdziemy odpowiedzi, które mogą uzdrowić nas oraz naszą planetę. Żyjemy w niezwykłych czasach. Wszystko wokoło się zmienia. Możemy nawet nie zdawać sobie sprawy z powagi wielu problemów. Jednak radzimy sobie najlepiej, jak potrafimy. Wszystko to przeminie, a my znajdziemy rozwiązanie. Połączmy się na poziomie duchowym, na poziomie ducha, ponieważ wszyscy jesteśmy jednością. Jesteśmy wolni. Tak właśnie jest.